O, jakbym miał tą czapeczkę z tym śmigłem. Top Gun Maverick z Kotem Cruise'em w roli głównej. Po kilku latach obsuwy Top Gun Maverick w końcu wchodzi na ekrany kin, a i w sumie skoro ta premiera się już tyle przesuwała, to mogli poczekać do 2026, to by było takie 30-lecie od pierwowzoru, no ale już mamy teraz. Zdjęcia kręcono już w 2018, od końca maja do czerwca 2019, więc trochę ten film w szufladzie gdzieś przeleżał, no ale w końcu świat pozwolił na to, żebyśmy go ujrzeli. Wiadomo, że częściowo przyczyniła się do tego pandemia, chociaż nie tylko, no ale można już oglądać. Ja akurat dzisiaj byłem na seansie przedpremierowym i to na 12. Można sobie iść, jeszcze mało ludzi, chociaż największą salę dali, co prawda, ale byłoby całkiem okej, gdyby gdzieś w połowie filmu jakiś ponad 50-letni gościu nie stwierdził, że ej, porozmawiam sobie przez telefon, nie? No i normalnie 10 minut po prostu siedzę i on przede mną i słyszę. I bardziej słyszałem osobę ze słuchawki niż jego nawet, ale <laughs> jakby ja naprawdę nie wiem, co ludziom siedzi w głowach, starszym czy młodszym. Później jeszcze drugi gościu wyjmuje sobie telefon, tak o, rozwalił, tak żeby wszyscy widzieli. Full jasność ekranu oczywiście i klika, klika, klika. What the fuck, people? Generalnie reżyserią tej części miał się zająć twórca pierwowzoru, czyli Tony Scott, ale jak w roku 2012, bo już wtedy gdzieś tam były plany na ten film, pewnie i wcześniej, ale wtedy miał się on spotkać z Tomem Cruise'em, pewnie żeby obgadać jakieś szczegóły, detale, czy w ogóle poplanować. I dzień przed spotkaniem właśnie popełnił skok z mostu, ja to opiszę tak, żeby łagodniej troszeczkę pod algorytm, no i bardzo smutna sprawa, natomiast na reżyserskim stołku zasiadł po prostu ktoś inny, a jest to Joseph Kosiński, którego możecie kojarzyć na przykład z takiej produkcji jak Niepamięć, czyli Oblivion z 2013 roku. Ja to kiedyś widziałem na maratonie, bo właśnie był taki maraton science fiction w Heliosie parę już ładnych lat temu, no właśnie prawie 10 lat w zasadzie i całkiem mi się tamten film podobał, ale to taka już dygresja, a teraz <laughs> przejdźmy sobie do fabuły. Dzień przed seansem odświeżyłem sobie specjalnie starą część, którą w zasadzie lubię, chociaż miałem troszeczkę problem z finałem, bo tam były takie skoki fabularne, gdzie zmiany w bohaterze zachodziły bardzo szybko. Natomiast właśnie tak czysto informacyjnie na sam start jeszcze, bo pewnie takie pytania się pojawią, czy jest sens iść na nową część, nie oglądawszy starej, ponieważ nie każdy lubi starsze filmy, niektórym nie będzie się chciało oglądać, no i tutaj odpowiedź jest raczej klarowna, na spokojnie można się wybrać, bo tam jest tyle retrospekcji, ekspozycji, po 10 razy tłumaczona jedna rzecz, że na pewno zrozumiecie, że w starej części to ten umarł, patrz, a to on, a to on, a tu jeszcze zdjęcie, a jeszcze retrospekcja, a bohater się zastanawia. I to mnie troszeczkę bolało, bo okej, jedna retrospekcja bądź informacja na jeden temat, spoko, kto miał załapać, ten załapie, kto nie miał, to nie załapie przy trzeciej czy czwartej kolejnej z rzędu, więc troszeczkę ekspozycji było. Ale przechodząc do naszej fabuły, mamy oczywiście Toma Cruise'a, który już teraz jest wybitnym pilotem, najszybszym na świecie, jak się tutaj go opisuje. No i mija około 30 lat I Akademia Top Gun, w której on brał udział jako pilot, teraz tak naprawdę troszeczkę po drugiej stronie stanie, ponieważ zostaje, powiedzmy, zatrudniony jako instruktor. No i staje przed ogromnie ciężkim zadaniem, ponieważ ma dosłownie kilka tygodni na wyszkolenie najlepszych z najlepszych pilotów, którzy oczywiście teraz są też absolwentami Top Guna, na bardzo trudną misję. Tak naprawdę tutaj wojsko ich posyła praktycznie niemożliwą, a przynajmniej tyle czasu, co dostali na przygotowanie się w ogóle na trening, no to poziom skomplikowania tej misji versus to właśnie tutaj taka walka z czasem, ile go mają, a później walka z samym czasem już podczas misji. Także Tom Cruise musi to ogarnąć, mimo że nie za bardzo go tam chcą, ale jest jedna osoba znana z pierwszej części, no to bardzo, bardzo się za nim wstawiał, więc dzięki temu tak naprawdę Tom Cruise ma tutaj tę pracę, grana przez niego postać. No i troszeczkę potyrany przez życie, mam wrażenie, aż mi się trochę smutno robiło, jak go niektórzy traktują, ale z drugiej strony on gdzieś tam zawsze coś też odwalał, że tutaj rozkazu nie posłuchał, tutaj zrobił po swojemu, więc niektórzy mieli do niego jakieś obiekcje, tam go wyrzucili, tam go nie chcieli, no i teraz tutaj nie każdy po prostu jest za tym, żeby akurat on był tym trenerem, on sam się nie czuje na trenera, no ale przyjmuje to zadanie, ponieważ prawdopodobnie będzie to jego ostatnia misja w karierze. No i budżet też w porównaniu do starej części znacznie, znacznie większy, bo aż około 150 milionów dolarów, gdzie jedynka kosztowała 15, ale zarobiła naprawdę dużo, tam ponad 350. Jasne, troszeczkę inna wartość pieniądza wtedy była, ale nadal widać, że tutaj jest dużo, dużo więcej, więc można było też na więcej sobie pozwolić. Dzięki temu też polepszyła się chociażby, jeżeli tak to <laughs> można nazwać, to ja tak to ujmę, choreografia powietrzna, czyli ten układ po prostu jakieś szyki, ale nadal technicznie uważam, że stary film był bardzo dobrze zrobiony. No i w ogóle opening tej nowej części bardzo mocno sentymentalny, jak i cały film w zasadzie, ale widać, że tutaj taki ukłon chcieli oddać starej części, po prostu zrobili wręcz identyczny ten opening, mamy też taką samą czcionkę. Do playlista, soundtrack też są oczywiście bardzo zbliżone, nutki się powtarzają, mamy jakieś stare hity, ale ogólnie tutaj Hans Zimmer na przykład pracował też przy soundtracku, no bo wiadomo, <laughs> oprócz starych hitów coś jeszcze trzeba było tutaj wpleść. Też Lady Gaga widziałem w czołówce, że coś tam przy tym robiła. Nie zagłębiałem się w szczegóły, ale to bardziej już taka ciekawostka. No i sentyment to jest chyba słowo, które najlepiej opisuje ten film, bo to niby jest sequel, akcja rzeczywiście <laughs> dzieje się te 30 lat później, ale tak naprawdę jak się ogląda nowego Top Guna, to niektóre ujęcia wręcz są wyjęte ze starej części i przełożone do nowej. I nie mówię o retrospekcjach, które są logiczne tymi samymi ujęciami, natomiast właśnie chociażby czołówka, czy chociażby sposób zachowania niektórych postaci. No okej, tutaj większość wraca w ogóle ze starej obsady, co jest super, natomiast bardziej mi chodzi o taką stylistykę budowania kadru, gdzieś budowania narracji, aczkolwiek w tym filmie zauważyłem trochę więcej fabuły. Przynajmniej dla mnie to było bardziej spójne, dlatego że chociażby różnica jest w czasie jego trwania. Stara część trwała około godziny 49, tutaj mamy 2 godziny 17, co wyszło na plus, bo Wcale nie czuć tych 2 godzin. Ten film naprawdę szybko, miło, przyjemnie leci, ale w starej części miałem taki problem, że właśnie w końcówce, jak nasz bohater przeżywa załamanie, to później dosyć szybko znowu jest taki hura, jupi do przodu i tam troszeczkę zabrakło czasu, żeby tę postać pogłębić, żeby dać jej czas właśnie na przeżycie i tego załamania, i tego później wzlotu znowu. Tak, wzlot tutaj idealnie będzie pasował. No, a w tej części może już nie ma akurat takich konkretnych problemów, ale widać, że ta fabuła jest bardziej koherentna, że nie ma takich przeskoków, takich trzasków o 180 stopni, co ja osobiście uważam, że jako odbiór dla widzów będzie po prostu przyjemniejszy. No i to też chyba widać po ocenach, bo w ogóle stara część nie jest jakoś wybitnie super oceniana. Bardziej w gronie widzów, takich po prostu, wiecie, idę w niedzielę do kina, był bardzo ciepło przyjęty, ale gdzieś tam krytycy to już mieli duże, duże problemy z tym filmem czasami. Widziałem też na Rottenkach tylko 55% stara część, więc nawet jest jako zgniły <laughs> odhaczony. Natomiast ta część dostała naprawdę bardzo pozytywne recenzje. Na Rottenie ma blisko setki, co się rzadko zdarza, tym bardziej gdzieś w kinie akcji, gdzie tak naprawdę ciężko pomyśleć, że dostaniemy jeszcze coś świeżego, coś fajnego, coś jakkolwiek oryginalnego w ogóle w 2022 w kinie akcji właśnie, chociaż może nie jest to oryginalny film, tego bym nie powiedział, to jest bardziej troszeczkę taka kalka tego pierwowzoru, po prostu właśnie to jest sequel, ale troszeczkę też można by tu użyć terminu requel, który na przykład w Krzyku 5 był ostatnio poruszany, że troszeczkę remake, troszeczkę sequel. Na pewno więcej tu sequela niż remake'u, ale ze względu na właśnie zbliżone ujęcia, zbliżone kadry, zbliżone sekwencje, można zaryzykować też, że troszeczkę tam kilka, kilkanaście procent tego remake'u jest i faktycznie gdzieś tam się to odczuwa. Dodatkowo oprócz tej fabuły wewnątrz takiego świata tutaj przedstawionego właśnie obecnie, ten film jest jednocześnie taką trochę drugą stroną medalu, gdzie my z perspektywy Toma Cruise'a, z perspektywy jego postaci obserwujemy takie nostalgiczne po prostu odwołanie do jego młodości, do tego, jak on się przygotowywał kiedyś jako pilot. Nawet jedna młoda postać tutaj jest bardzo podobnie zarysowana, że też tak idzie swoją drogą, ma dosyć duże ego i chce po prostu być najlepsza. A smutny Tom Cruise siedzi i obserwuje, jak mu życie przeleciało między palcami. Hehe. To, co jest tutaj ciekawe, no to chyba to, że Tom Cruise z racji tego, że jest Tomem Cruise'em, no to musiał oczywiście postawić na realizm i tak naprawdę te ujęcia były no realizowane rzeczywiście, że ci bohaterowie wsiadali do tych machin i po prostu zadupiali w powietrzu i robili fantastyczne szoty. I tutaj jako ciekawostkę podam, że w kokpitach poumieszczano około 6 kamer, czy dosłownie 6 IMAXów akurat, no i po prostu bohaterowie mieli za zadanie dosłownie sami nakręcić te sceny, no bo reżyser siłą rzeczy nie wsiądzie z nimi i nie będzie leciał i mówił o rób to, rób tak, rób tamto, tylko po prostu oni musieli sami kontrolować i sami zdecydować, kiedy zaczną odgrywać daną scenę, kiedy skończyć. No i musieli też operować gdzieś tymi kamerami wtedy sami, no bo operator też z nimi nie leciał w kokpicie, co jest oczywiste, więc Mieli naprawdę nie lada wyzwanie. No i przed tym wszystkim miesiące treningów, na przykład pod wodą, na przykład gdzieś tam w jakichś kabinach, gdzie w ogóle na przykład się zmieniało ciśnienie, czy po prostu grawitacja inaczej pracowała, bo to też jest bardzo ważne tutaj przy wykonywaniu niektórych manewrów. No i oczywiście taki upgrade technologiczny, co jest raczej zrozumiałe i znowuż oczywiste, gdzie Tom Cruise w starej części miał F-14, no tutaj już takie w sumie prototypy używali, ale no machiny już o kilka leveli wyżej można spokojnie założyć. No i też fantastyczne jest to tutaj w kwestii finału, że tak naprawdę mamy no, jedną wielką siłę pilota pokazaną, że nie tylko machina się liczy, ale też właśnie to, kto tę maszynę prowadzi i to, że ktoś jest w stanie starą machiną walczyć z super nową, tam piątą generacją właśnie innego napierdalatora, ja to powiem, który praktycznie jest dużo cięższy do rozwalenia niż jakiś stary F-14, a tutaj jednak nam pokazują, ile sam pilot jest w stanie zdziałać. No ale właśnie, oprócz fabuły, tego, że dobrze się bawiłem rozrywkowo, że mi się podobało, to jednak troszeczkę miałem wrażenie, jakbym oglądał taką bajkę dla dorosłych. Dlaczego w cudzysłowie dla dorosłych? No bo nie chodzi mi o jakiś content seksualny, tylko po prostu taka typowo <laughs> amerykańska, taka hollywoodzka fabuła, w którą czasami aż ciężko uwierzyć. Okej, wątek romantyczny, który był też w starej części, tutaj jest podobnie budowany, treningi, dialogi. To bardziej przymykam oko, jak się pojawiają jakieś głupotki, <laughs> natomiast to, jak jest prowadzona ta misja, ta taka najważniejsza tutaj, główna, właśnie finalna, gdzie w jedynce to głównie trenowali, a na koniec faktycznie tak znienacka się okazało, że muszą coś wykonać już takiego rzeczywistego, gdzie ścierają się z wrogiem, to tutaj właśnie cały film się przygotowują, ale miałem wrażenie, że troszeczkę patos mnie zahacza w pewnych momentach, w pewnych scenach, że jednak troszeczkę zbyt bajkowo prowadzą tę narrację, przez co aż ciężko uwierzyć, że ci bohaterowie aż tak wspaniale sobie w niektórych momentach radzą. Jasne, tam czuć adrenalinę, czuć napięcie, szczególnie w tej finałowej scenie pościgów, ja to nazwę, powietrznych oczywiście, aczkolwiek jednak ciężko mi czasami w to uwierzyć. To jest taka narracja właśnie, że o, Ameryka super, Ameryka do przodu, mamy najlepszych i takie tam. I jeżeli przymkniecie na to oko, potraktujecie to jako czystego akcyjniaka, spoko, wchodzi jak marzenie. Jeżeli gdzieś tam się zacznie jakaś lekka analiza, <laughs> może być problematycznie. Co prawda nie jest to poziom Fast and Furious, gdzie Vin Diesel wyskakiwawszy z samochodu, który pędzi 200 na godzinę na asfalt, podawałem ten przykład też ostatnio, no nawet ryski nie ma. Aczkolwiek nadal może być to gdzieś troszeczkę nieco nie do końca wiarygodne dla widza, o ile realizm nakręcenia scen powietrznych się faktycznie kupy trzyma, to to nie do końca, ale to, jaka praca została tutaj pod względem technicznym zrobiona, to jest akurat fantastyczna sprawa, no ale też ten budżet siłą rzeczy pracował, bo go było po prostu naprawdę dużo i tutaj nasi bohaterowie, nasi aktorzy współpracowali właśnie z najlepszymi pilotami ze świata, właśnie z Top Guna samego, więc No to też oczywiście tutaj duże doświadczenie, no a wiadomo, że Tom Cruise gdzieś tam nie oddawał kaskaderom i tak dalej, tylko on chciał, żeby to było naprawdę tak surowo, rzetelnie nakręcone, że po prostu wsiadają i to robią. I dzięki temu też fantastycznie pracuje tutaj ekspresja, mimika bohaterów, bo oni rzeczywiście te sceny przeżywają. Widz siedząc w fotelu może się poczuć jak pilot takiego właśnie samolotu, a gdyby to było gdzieś tam bardziej komputerowo i tak dalej, to nie byłoby tych emocji z całą pewnością, więc pod tym względem ten film jest naprawdę świetnie zrealizowany. Uważam, że to po prostu dobry wizualnie, dźwiękowo film. Szczególnie to trzeba zobaczyć w kinie, więc właśnie szczególnie polecam się wybrać, póki teraz leci, nie czekać na VOD-ki, bo nagłośnienie robi kapitalną robotę. Tam za kulisami nawet widać, teraz wam pokażę w sumie niektóre ujęcia, gdzie mieli dosłownie, no bez dubli, musieli akurat użyć takie albo wcale, gdzie na przykład dach zerwało, bo tak pizło po prostu, tam tak zawiało, że ja się dziwię, że ci ludzie tam wystali, <laughs> skoro dach podrywało. No. Mnie to czasami wiatr zwiewa, jak na ulicy idę, także tutaj raczej goście trochę więcej ode mnie ważyli. <laughs> No i już tak reasumując, to podoba mi się powrót starej gwardii, to jak te relacje zostają dalej prowadzone. Wydaje mi się, że tej treści jest trochę więcej właśnie niż w starej części, nie ma tych przeskoków, co tam w finale odczuwałem, co też pozytywnie na to wpłynął metraż filmu około tam 20, nawet 30 minut, prawie dłuższy. Nie, no dobra, tak z 25 pi razy drzwi, więc to daje mu możliwość troszeczkę szerszej narracji i to jest spoko. Ciężko się nudzić tutaj, naprawdę, chociaż wiadomo, to jest bardzo już indywidualne odczucie, ale to w końcu film akcji, ale wymieszany z trochę takim romansidłem właśnie. Jeżeli chodzi o ocenę, to tak samo oceniam jak część starą, tylko że za ciutkę inne walory, jest to siódemeczka. Uważam, że naprawdę dobry film. Ten na pewno jest bardziej efekciarski, ale jednocześnie realistyczny całkiem. No a tam jednak bardziej gdzieś tam kręcił się ten vibe lat 80., chociaż tutaj też chociażby soundtrackiem nad tym pracowano. Dajcie znać w komentarzach, czy wybieracie się na nowego Top Guna, a kto już był i wraca tutaj do recenzji po seansie, no to piszcie w komentarzach, jak wam się podobało, czy macie sentyment do starej części, czy ją lubicie i która według was była lepsza. Pewnie wiele osób uzna, że jest to film lepszy od pierwowzoru. Ja tak nie uważam, właśnie za różne rzeczy cenię obie te produkcje. Jednocześnie nie jestem zbytnio podjarany właśnie tym patosem, który się czasami pojawia. Na szczęście nie w nadmiarze. Ode mnie to już tyle. Wbijajcie koniecznie na mojego Instagrama, na mojego Discorda. Wszystkie linki macie pod spodem. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i cześć.